Tegoroczny sezon studniówkowy w Radomiu możemy oficjalnie uważać za otwarty. Nasza ekipa telewizyjna odwiedziła uczniów XII LO z oddziałami sportowymi imienia Polskich Olimpijczyków, którzy swój bal maturalny celebrowali w Domu Weselnym MARGO w Małęczynie.
Powiedzcie, jak się bawicie.
Ogólnie zabawa wygląda super, wszystko jest dopracowane do perfekcji. No i nic więcej nam nie zostało oprócz tych kilku miesięcy w tej szkole, więc po prostu trzeba się bawić i dać się 100% w końcowych miesiącach.
Jest super zabawa, super DJ, super piosenki, naprawdę. Świetny tort, świetne jedzenie. Żyć nie umierać, naprawdę.
Dopracowali wszystko na ostatni szczegół. Ładny DJ, ładne wystrojenie, przystawki też są całkiem spoko.
Słuchajcie, jakie macie plany po maturze?
Po maturze na pewno studia, ale zobaczymy, jak będzie z punktami z matury.
Ja bym chciała iść na manager event, no i dlatego muszę się dostać do Warszawy. No to jest moim marzeniem, no i dlatego chcę zdać dobrze maturę.
Po maturze na pewno studia. Trzeba gdzieś pójść, bo po maturze to wiadomo, nic nie jest prawie. Jakieś studia, jakaś praca, rodzina, no i żyje się dalej, no.
Po maturze ja zakładam rodzinę i dzieci będę miała.
Po maturze mam nadzieję, że będą studia oczywiście i że wyjadę stąd i po prostu zacznę nowe, lepsze życie tak jakby i że wszystko mi się ułoży.
Plany po maturze, ja mam nadzieję, że zostać piłkarzem jak mój tata. I mam nadzieję, że to się uda, a potem zobaczymy co i jak jeszcze, jak życie się potoczy, bo nie da się wszystkiego w życiu zaplanować.
Plan po maturze. Jeśli się udało oczywiście zdać maturę, planuję studia na uczelni Asbiro, na prywatnej uczelni jako ekonomista, menadżer przyszłościowy. Zobaczymy, co się uda, zobaczymy, co będzie.
Najpierw postaram się tam zdać tą maturę jak najlepszej, a potem się pomyśli.
Dostać się na Medyczny Uniwersytet Warszawski.
Ja w sumie dokładnie nie wiem, chciałam iść na pielęgniarstwo do Lublina, no ale zobaczymy, jak to wyjdzie.
Ja chciałabym studiować psychologię kliniczną.
Słuchajcie, to na koniec poproszę was, żebyście pozdrowiły kogo tylko chcecie, może tak do kamery, żebyście też zajrzały, dobra?
Ja pozdrawiam moją babcię.
Ja pozdrawiam całą moją rodzinę i wszystkich, którzy nas <laughs> oglądają.
Ja przede wszystkim pozdrawiam wszystkich moich przyjaciół i rodzinę. No to ja chciałam pozdrowić mojego chłopaka, Bartosza Mirotę. Chciałam pozdrowić również moich braci ciotecznych Szmitków, których nie ma na tej imprezie, ale mam nadzieję, że to usłyszą. Pozdrawiam moich rodziców, moich dziadków, no i każdemu życzę takiej udanej imprezy i bawimy się tak, jakby jutra miało nie być, ponieważ kończymy ten rocznik gimnazjum, trzyletnie liceum i teraz już będzie tylko czteroletnie, także my jesteśmy ostatnim rocznikiem i bawimy się cudownie.
Ja pozdrawiam wszystkich, ale to wszystkim, którzy dzisiaj tutaj są, nauczycieli, uczniów. Mam nadzieję, że będziemy się jeszcze świetnie bawić przez te następne kilka godzin.
Ja pozdrawiam mojego tatusia. Jesteś dla mnie wielkim człowiekiem, kocham cię nad życie.
Jak?
Pozdrowić kogoś.
Chciałem pozdrowić mamę, która mnie wspiera w każdym momencie mojego życia. I w sumie tylko tyle. Dziękuję.
Ja pozdrawiam moją mamę przede wszystkim.
Chciałbym pozdrowić Robercik, aka Dynamit, aka Ćwikliński. To jest mój tata oczywiście, który mi pomagał w wybieraniu garnituru. Moją mamę, która go temperowała, żeby mi nie wciskał kitu. No i znajomych wszystkich tutaj, żeby się dobrze bawili i ogólnie rodzinę, żeby byli szczęśliwi.
Już ja. Ja bym chciała pozdrowić moją mamę, tatę, Agnieszkę i Wojtka, w sensie wszystkich nauczycieli, a przede wszystkim panią Karasińską, nauczycielkę od biologii i wszystkich moich znajomych z klasy oraz mojego chłopaka Maćka. Pozdrawiam.
Ja chciałem pozdrowić wszystkich nauczycieli, oczywiście moich rodziców, moją najcudowniejszą dziewczynę i szczególnie wszystkich moich najbliższych znajomych i przyjaciół, a szczególnie chłopaków. Oni będą wiedzieć, o kogo chodzi, więc...